Witajcie! Zastanawialiście się kiedyś, czy można zwiększyć wydajność filtra zewnętrznego kubełkowego? Nie? No ale ja się zastanawiałem. Takie dwa przykłady mi przyszły do głowy. Pierwszy przykład. Kupujemy sobie akwarium stulitrowe, do tego kubełek. Wszystko jest cacy, ale dopada nas choroba akwarystyczna, czyli po miesiącu, dwóch chcemy większe akwarium. No i teraz kurza noga. Chcemy akwarium dwieście litrów, a kubełek mamy do stu. I co wtedy? No lipa, trzeba by było też kubełek wymienić, więc tu mamy pierwszy przykład. A drugi przykład, zaufaliśmy producentowi. Przeczytaliśmy na pudełku, że filtr idealny do zbiorników do trzystu pięćdziesięciu litrów. A praktyka pokazuje, że on jest idealny, ale do stu dwudziestu albo do stu pięćdziesięciu. I co wtedy? No można oczywiście kupić większy, mocniejszy, droższy kubeł i po temacie. Ale może można to stuningować. Nie wiem, ale sprawdzę i się dowiem. Wpadłem na taki pomysł. Czy da się to zrobić? Mam pewien plan. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie na film.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.
Do filmu wykorzystamy filtr zewnętrzny Icola trzysta pięćdziesiąt. Producent tu napisał, że jest do zbiorników, przeznaczony do zbiorników do trzystu pięćdziesięciu litrów. Mm. Ale my żeśmy sobie ten filtr kupili do zbiornika stulitrowego. I było cacy. Bo słuchajcie, model trzysta pięćdziesiąt, moc trzynaście watów, zainstalowana pompa siedemset sześćdziesiąt litrów na godzinę. Do stu litrów super, w sam raz. No ale chcemy dwieście litrów. No i tu pojawiają się schody, że może być to mało. No chociaż według producenta ten filtr stoi do trzystu pięćdziesięciu litrów się nadaje. Aha, niech pierwszy rzuci kamieniem, który filtr z pompą około osiemset litrów na godzinę zainstalował w akwarium trzysta pięćdziesiąt litrów. No troszeczkę, umówmy się, za mało. Za mała jest moc tego filtra, żeby uciągnął tak duży zbiornik. Ja ostatnio robiłem film o pompach akwelowskich Unipomp i zostawiłem sobie specjalnie do testu e, pompę o nazwie Unipomp tysiąc pięćset, gdzie zainstalowana pompa w środku to jest tysiąc czterysta i zmierzona taka z wiaderka do wiaderka wyszło mi tam chyba tysiąc dwieście litrów na godzinę. Także jakbyśmy takie coś podpięli do kubła, to może zwiększymy jego wydajność. E, tak się zastanawiałem, czy to podpiąć na zasysie, czy na wylocie. Producenci piszą, żeby jednak regulować przepływem na wylocie, więc ja podepnę to urządzenie na wylocie tego kubła i zobaczymy, co to da. No na pewno wzrosną nam rachunki za prąd. Tu mamy trzynaście watów. E, tu nie pamiętam, ile było, ale sobie przypomnę.
Oni się tu słabo chwalą. Ale wkleję na dole, bo po prostu nie pamiętam. Czyli musi... O, jest u góry, dobra. Yy, nie, nie ma. Czyli trzeba sumować pobór prądu z jednej pompy, z drugiej i mamy skumulowaną podwójną moc. Czyli rosną nam rachunki za prąd, to na pewno. To jest, jestem tego pewny. Ale czy wzrośnie nam przepływ? No to nie wiem, ale warto sprawdzić. Czyli nie ma co przedłużać, tylko zrobimy sobie od razu test w łazience. Najpierw zobaczymy sam filtr bez mediów, jaką ma moc, taką realną, z wiaderka do wiaderka. Przepompujemy, jaki ma czas. Wpiszemy do tabelki. To już mam zmierzone, więc nie będę mierzył, tylko wkleję z poprzedniego filmu wyniki. Połączymy te dwa urządzenia, zmierzymy i zobaczymy, czy da się stuningować i kole trzysta pięćdziesiąt ma siedemset sześćdziesiąt i powiem Wam, jakby się udało, to, no to ma tysiąc dwieście, to siedemset sześćdziesiąt, więc jakby było, zrobilibyśmy z tego tysiąc dwieście, to byłbym zadowolony. Także zapraszam na testy do łazienki. Ale zanim pójdziemy do łazienki, to ja Wam pokażę tu na stole, co ja zrobię. Tu mamy wylot, więc ja dam wąż i na końcu węża damy sobie pompę przepływową zgodnie z kierunkiem przepływu. Będzie nam tą wodę ciągnąć w ten sposób, nie? A tu normalnie zasys. Więc taki prosty tuning przy pomocy tylko pompy. Dobra, idziemy do łazienki. I kola trzysta pięćdziesiąt już sobie chodzi. Dmucha. Moc pompy to dziesięć przecinek pięć wata. No to zrobimy pierwszy pomiar, jaka jest wydajność bez dopalacza xenonowego, bez turbopompki. Czyli trzy, dwa, jeden, go!
Stop. Wyniki zobaczycie za chwilę, ale najpierw jeszcze pokażę Wam samą pompę, jaki ma przepływ. Po prostu dam stary film, żebyście mieli pogląd. Dmucha, tak. No to trzy, dwa, jeden, go! Stop. Kubeł na dopalaczu. Podłączona pompa przepływowa plus kubeł. I patrzcie na różnicę. Co tu się dzieje? Także na pewno nam wzrosną rachunki za prąd, tego jestem pewny. Przepływ na oko też jest większy. No to zobaczmy o ile. Zróbmy test. To trzy, dwa, jeden, go! Stop. No, na moje oko było szybciej, ale to matematyka nie kłamie. Zapraszam do kalkulatora zenonowego. Mamy już wyniki i byłem ich bardzo ciekaw. Słuchajcie, Ikola trzysta pięćdziesiąt, deklarowana moc trzynaście watów, deklarowana pompa siedemset sześćdziesiąt litrów na godzinę, zmierzona moc dziesięć i pół, także na plus dwa i pół wata w kieszeni, a prąd drogi. Czas potrzebny do przepompowania dziesięciu litrów wody to czterdzieści trzy sekundy, co nam daje bardzo dobry wynik, słuchajcie, osiemset trzydzieści siedem litrów na godzinę, czyli sto dziesięć procent mocy pompy. Ja mogę policzyć producentów na palcach jednej ręki, którzy podają zaniżoną wartość swoich filtrów. Także brawo tu dla Ikoli. No i nasza Unipompa, pompa tysiąc pięćset, siedemnaście watów, pompa zainstalowana tysiąc czterysta, zmierzona moc szesnaście sześć, trzydzieści dwie sekundy potrzebne, realny przepływ tysiąc sto dwadzieścia pięć. Ja powiedziałem na początku filmu tysiąc dwieście, także coś źle pamiętałem, co nam daje osiemdziesiąt procent mocy samej pompy. I teraz jeżeli podepniemy to do naszej Ikoli, No to ciężko było tu podać moc, bo to jest siedemset sześćdziesiąt plus druga pompa tysiąc czterysta. Zmierzona moc dwadzieścia siedem przecinek jeden wata, no to, to już jest dużo. To jest spory rachunek za prąd. No ale czy to nam coś dało? Czas, słuchajcie, wyszedł identyczny, trzydzieści dwie sekundy, czyli przepływ naszej E. coli wzrósł do tysiąca stu dwudziestu pięciu litrów na godzinę, co nam daje sto czterdzieści osiem procent mocy pompy, czyli wzrost o trzydzieści osiem procent. Także odpowiadając na pytanie, czy można sobie stuningować kubeł, można. Dziękuję, proszę bardzo. <laughs> Jeżeli film Wam się podobał, no to jak zawsze łapeczka w dół, komentarz dla zasięgu. Jeżeli macie jakiś tam pomysł na kolejny taki ciekawy eksperyment, tylko wiecie, taki w granicach rozsądku, a nie Zeno, weź przetestuj czterysta filtrów na pompach, zbuduj instalację. Nie, coś prostego, a ja mam, wiecie, dostęp do tych wszystkich rzeczy, zawsze chętnie coś potestuję. Także dziękuję, że byliście ze mną. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.